Rozdział trzydzieści jeden, część druga. Ratunek i zbawienie dla duszy. Obecnie przychodzę, aby nie umarłych cieleśnie wskrzeszać, tak jak to uczyniłem w drugim czasie. Dzisiaj przychodzi moje światło budzić duszę, która należy do mnie. I ta wzniesie się poprzez prawdę mojego słowa do życia wiecznego, gdyż wasza dusza jest Łazarzem, którego obecnie nosicie w swojej istocie, a którego ja obudzę ze zmarłych i uzdrowię. Również duchowe życie jest kierowane przez prawa i jeżeli się od nich oddalacie, to wkrótce odczuwacie bolesne następstwa tego nieposłuszeństwa. Rozpoznajcie, jak duże jest moje pragnienie uratowania was. Dzisiaj, tak jak wtedy, wezmę mój krzyż, aby was wznieść do prawdziwego życia. Tak jak moja rozlana na krzyżu krew wstrząsnęła sercem ludzi i nawróciła ich na moją naukę, tak obecnie moje boskie światło sprawi, że zadrży duch i ciało, aby was na prawdziwą drogę zawrócić. Chcę, aby ci, którzy umarli dla życia w łasce, żyli wiecznie. Nie chcę, aby wasza dusza żyła w ciemnościach. Rozpatrzcie, jak wielu waszych bliźnich pośród bałwochwalczej działalności oczekuje przyjścia Mesjasza. Pomyślcie, jak wielu w ich niewiedzy sądzi, że ja tylko po to przyjdę, aby odprawić sąd nad złem, dobrych uratować i świat zniszczyć, nie wiedząc, że ja jestem pomiędzy ludźmi jako ojciec, jako mistrz, jako brat albo przyjaciel, pełen miłości i skromności i że wyciągam moją pomocną dłoń, aby wszystkich uratować, błogosławić i im przebaczyć. Nikt nie urodził się przez przypadek i jeżeli ktoś uważa się za jeszcze nic nieznaczącego, niepotrafiącego i nędznego, to jest on z łaski najwyższej istoty stworzony, która go tak samo kocha jak istoty, które on uważa za wyżej stojące i ma swoje przeznaczenie, którego tak samo jak wszystkich doprowadzi na łono Boga. Czy widzicie tych ludzi, którzy jako odrzuceni ciągną ulicami, wlokąc ze sobą ciężar i nędzę, nie wiedząc, kim są i dokąd idą? Czy wiecie o ludziach, którzy wciąż jeszcze żyją w lasach otoczeni przez dzikie zwierzęta? Nikt nie jest zapomniany przez moją ojcowską miłość. Wszyscy mają zadanie do wykonania. Wszyscy posiadają zarodek rozwoju i są na drodze, na której zasługi, wysiłki i walka stopień po stopniu doprowadzają duszę do mnie.
Gdzie jest ktoś, kto chociażby przez jeden moment nie zatęskniłby za moim pokojem i nie życzyłby sobie uwolnienia się od ziemskiego życia? Każda dusza tęskni za światem, w którym poprzednio mieszkała, za ojczyzną, w której została urodzona. Ten świat oczekuje wszystkie moje dzieci i zaprasza je do radowania się życiem wiecznym, za którym jedni tęsknią, a inni oczekują już tylko śmierci, aby przestać istnieć, ponieważ mają zabłąkaną duszę i żyją bez nadziei i wiary. Co mogłoby te istoty poruszyć do walki o ich odnowę? Co mogłoby w nich obudzić tęsknotę za wiecznością? Oczekują oni już tylko nie istnieć więcej, milczenia i końca. Lecz światło świata powróciło, droga i prawda, aby wam przez swoje przebaczenie pozwolić zmartwychwstać do życia, aby wasze zmęczone oblicze obdarzyć pieszczotą, pocieszyć wasze serce i zdziałać, że ten, który uważa się za niewartego, aby egzystować, odebrał mój głos, który mu powie: kocham cię, chodź do mnie. Człowiek może upaść i wpaść w ciemność i przez to czuć się ode mnie daleko. Może myśleć, że kiedy umrze, wszystko jest dla niego skończone. Dla mnie przeciwnie, nikt nie umiera, nikt nie jest stracony. Jakże wielu istnieje takich, którzy na świecie byli uważani za zmarnowane istoty, a dzisiaj są pełni światła. Jakże wielu, którzy w śladzie po sobie, pozostawiając plamy hańby, grzechy i występki i przestępstwa, osiągnęło już swoje oczyszczenie. Chociaż wielu plami swoje dusze, nie osądzajcie ich, gdyż nie wiedzą, co czynią. Również ich ocalę, nie zważając na to, że obecnie zapomnieli o mnie lub że zastąpili mnie fałszywymi bogami, których stworzyli na ziemi. Również tych doprowadzę do mojego królestwa, nawet wtedy, gdy idąc za fałszywymi prorokami zapomnieli o dobrym Chrystusie, który za nich oddał życie, aby ich uczyć swoją nauką miłości. Dla Ojca nikt nie jest zły, nikt nie może takim być, gdyż jego pochodzenie jest we mnie. Zabłąkani, ślepi, używający gwałtu, rebelianci, takich stało się wiele z moich dzieci z powodu ich wolnej woli, w którą zostali wyposażeni. Lecz we wszystkich nastanie światło, a moje miłosierdzie doprowadzi ich na drogę zbawienia.
Wszyscy jesteście moim nasieniem, a mistrz je zbierze. Jeżeli pomiędzy dobre nasienie dostało się nasienie chwastu, to ja wezmę je czule w moje dłonie, aby przemienić je w złotą pszenicę. Widzę w sercach nasienie chwastu, nieprzyzwoitości, przestępczości, nienawiści, lecz pomimo to zbieram i kocham was. Obdarzam czułością i oczyszczam to nasienie, aż zabłyśnie jak pszenica w słońcu. Czy sądzicie, że siła mojej miłości nie jest w stanie was zbawić? Po tym, jak was oczyszczę, zasieję was w moim ogrodzie, gdzie wydacie nowe kwiaty i nowe owoce. Do mojego boskiego zadania należy was uczynić godnymi mnie. Jakże mógłby duch z duszą być nieodwołalnie straconym, gdy nosi on w sobie przecież iskrę mojego światła, która nigdy nie gaśnie, a podczas wszystkich jego dróg jestem przy nim? Jak długo też nie trwałby jego opór albo jego zbłąkanie, nigdy te ciemne siły nie dorównają mojej wieczności. Dla mnie jest taką samą zasługą, gdy jakaś istota ze śladem plam najcięższych uchybień, zainspirowana wysokimi ideałami, oczyści się. Jak gdy jakaś istota niezmiennie czystą pozostając, do końca walczy, aby się nie splamić, gdyż od początku kochała światło. Jak daleko od prawdy chodzą ci, którzy myślą, że zabłąkane dusze są innej struktury niż duchy światła. Niesprawiedliwym byłby Ojciec, gdyby to było prawdą, jak również nie byłby wszechmogący, jeżeli brakowałoby mu mądrości i miłości, aby uratować splamionych, nieczystych, niedoskonałych i nie mógłby ich zjednoczyć razem ze sprawiedliwymi w jednej i tej samej ojczyźnie. Zaprawdę powiadam wam, nawet te istoty, które nazywacie kusicielami albo demonami, są zabłąkanymi albo niedoskonałymi istotami, którymi się Ojciec mądrze posługuje, aby przeprowadzić swoje wysokie decyzje i plany. Lecz te istoty, których dusze dzisiaj są otoczone ciemnością i z których wiele zrobiło zły użytek z udzielonych im przeze mnie możliwości, zostaną, gdy przyjdzie na to czas, przeze mnie uratowane. Gdyż nadejdzie moment, o Izraelu, że wszystkie stworzenia Pana będą mnie wiecznie chwalić. Nie byłbym więcej Bogiem, jeżeli moją mocą, moją mądrością i moją miłością nie mógł uratować jednej duszy.
Od kiedy rodzice na ziemi kochają tylko dobre dzieci i brzydzą się złymi? Jak często widziałem ich pełnych czułości i troski właśnie wobec tych, które ich najbardziej raniły i przyczyniały się do ich cierpień. Jak mogłoby być możliwym, że wy większe dzieła miłości i przebaczenia moglibyście czynić od tych, które są moimi? Kiedy przeżył ktoś coś takiego, żeby mistrz musiał uczyć się od uczniów? Wiedzcie więc, że ja nikogo nie uważam za mnie niegodnego i że droga do zbawienia dlatego zaprasza wiecznie, aby na nią wkroczyć, jak również na zawsze stoją otwarte bramy mojego królestwa, którymi są światło, pokój i dobro, w oczekiwaniu przybycia tych, którzy z daleka stali od prawa i prawdy. Wspaniała przyszłość dzieci Boga. Nie dopuszczę do tego, aby jedno jedyne dziecko zabłądziło i na to, żeby było stracone. Pasożyty zamienię w przynoszących owoce, gdyż wszystkie stworzenia zostały powołane do istnienia, aby osiągnąć cel, jakim jest doskonałość. Chcę, abyście się razem ze mną radowali moim dziełem. Już wcześniej pozwoliłem wam brać udział w moich własnościach, gdyż jesteście moją częścią. Ponieważ wszystko należy do mnie, uczynię was właścicielami mojego dzieła. Nie wątpcie w moje słowo. W pierwszym czasie wypełniłem moją obietnicę wybawienia Izraela z niewoli egipskiej, która oznaczała bałwochwalstwo i ciemność, i doprowadziłem go do ziemi kananejskiej, ziemi wolności i czci żywego Boga. Tam zostało wam zapowiedziane moje przyjście jako człowieka i przepowiednia została spełniona w Chrystusie słowo po słowie. Ja, ten mistrz, który żył w Jezusie i was w nim kochał, obiecałem światu w innym czasie do niego mówić i mu się w duchu objawić, i oto jest spełnienie mojej obietnicy. Dzisiaj zawiadamiam was, że zarezerwowałem dla waszego ducha cudowne regiony i miejsca pobytu, duchowe ojczyzny, gdzie znajdziecie prawdziwą wolność, aby kochać, czynić dobro i rozprzestrzeniać moje światło. Możecie w to wątpić po tym, jak wypełniłem moje poprzednie obietnice? Moim boskim pragnieniem jest was uratować i doprowadzić do świata światła, piękna i miłości, gdzie będziecie radośnie wibrować na gruncie uniesienia waszego ducha, wielkoduszności, uczuć, ideałów doskonałości. Czyż nie rozpoznajecie w tym boskim pragnieniu mojej ojcowskiej miłości? Bez wątpienia musi ten, który tego tak nie widzi, być ślepym.
Pomyślcie, całe piękno tego świata jest przeznaczone na to, aby zniknąć, aby kiedyś innemu zrobić miejsce. Lecz wasz duch będzie żył dalej wiecznie i oglądał Ojca w całej Jego wspaniałości. Ojca, z którego łona pochodzicie. Wszystko stworzone musi powrócić do miejsca, z którego wyszło. Ja jestem wiecznym światłem, wiecznym pokojem i wieczną szczęśliwością i ponieważ jesteście moimi dziećmi, jest moją wolą i moim obowiązkiem uczynić was uczestnikami mojej wspaniałości i dlatego uczę was prawa jako drogi prowadzącej ducha na wysokości owego królestwa. Bądźcie wciąż świadomi, że duch, który osiągnął wysoki stopień dobroci, mądrości, czystości i miłości, stoi ponad czasem, ponad bólem i odległościami. Nie jest on ograniczony do mieszkania w jednym miejscu. Jest w stanie znaleźć się wszędzie i może we wszystkich miejscach odczuwać największą rozkosz egzystowania, odczuwania, poznania, kochania i świadomości, że jest kochany. To jest niebo ducha. Koniec części drugiej.